No to widzowie, zaraz pokażemy wam nasze nowe zakupy. Normalnie bardzo duże, na czterech kołach. No taką podpowiedź wam daję, ciekawi pewnie jesteście, co to jest, nie? Ano, jest to coś bardzo fajnego, chłopaki to lubią, no i może dziewczyny też niektóre. Dajcie znaka w komentarzu, czy lubicie, już wam pokazuję co, ale na sam początek zostawcie łapeczkę w górę. Właśnie, kliknijcie tą jedną małą łapeczkę, która właśnie wyświetla pod odcinkiem, ona jest niebieska, jak ją naciśniecie, to kolorek się zmieni. Także kliknijcie, zobaczcie na jaki, a my zaczynamy. Pokazujemy wam, co kupiliśmy. 3, 2, 1, pyk! Patrzcie na to, jakie cztery fury, znaczy cztery koła, a dwie fury, o tak. <laughs> Tu normalnie mamy cztery koła i tutaj też cztery koła. To jest samochód Smileslowa. On jest bardzo szybki, ponieważ one ogólnie są do wyścigów, taki bolid F1. A ja kupiłem sobie takiego prosiaka i on jest też taki torowy, bardzo szybki i będziemy się dzisiaj ścigać, ponieważ normalnie mamy obok Smilandii nowy tor wybudowany. Także będzie ciekawie, oglądajcie do samego końca. My wsiadamy do aut i ruszamy w stronę toru, a zanim jeszcze wejdę do samochodu, to on jest taki czerwony jak subskrypcja, która właśnie wam się wyświetla. Ona także koloru jest czerwonego, jak ten samochód. Także kliknijcie ją, zmieni się kolorek, zobaczycie na jaki. A ja wsiadam do samochodu i odjeżdżam. Patrzcie, jak tu w środku wygląda kierownica. Tutaj zegary, tutaj nawigacja, no wszystko jest, nie? A to naprawdę zasuwa to auto. Dobra, jeszcze się nie ścigamy, teraz normalnie jedziemy. SmileSlow jedzie swoją formułą, ja jadę swoim prosiakiem. A jeszcze czekajcie, stop, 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 stójcie, stójcie, stójcie. O, dobra, wychodzimy do Liwii. Słuchajcie, obiecałem jej, że wezmę ją. Ona też lubi takie zabawy, także widzicie, jednak dziewczyny też lubią coś takiego, nie? Jak ściganie się, samochody i w ogóle. Także zadzwonimy do niej do domu. Halo, halo, Liwia, jesteś tu? Liwia, słuchaj.
O, już jedziemy?
Dawaj, dawaj, wyruszamy. Nie ma czasu, nie ma co czasu tracić.
Ale super!
Przejechałabyś się ze Smileslow, ale on niestety ma jednoosobowe autko, także wskakuj do mnie, ja przewiozę cię normalnie. Jedziemy tam, ale ze mną się ścigać nie będziesz, bo wtedy wiesz, ciężar nie, a ciężar nie sprzyja przyspieszeniu.
Dobra.
Dobra, i tu za mną, SmileSlow, za mną.
No dobra.
Ja znam drogę do toru, a on niekoniecznie. Także jedziemy, cała naprzód normalnie. Wykorzystajmy potencjał samochodu. Patrzcie, jak zasuwamy. Juhu! Nie będę przekraczał tu prędkości normalnie, bo tu jest teren zabudowany.
Ale super!
To jedziemy sobie normalnie 60, elegancko. Pojedźmy tutaj. Jak ci się, Liwia, podoba mój samochód? Jest fajny?
Bardzo ładny, fajny, widać, że szybki.
No, jest szybki, jest szybki, naprawdę można nim zasuwać. SmileSlow jedzie za nami swoją formułą, też jakoś szybko teraz nie przyspiesza, bo my normalnie jedziemy zgodnie z przepisami. Czekajcie, gdzieś tutaj powinien być ten tor, a mianowicie chyba tutaj jest. Nie, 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 tutaj nie. Czekajcie, bo mi się mapa coś nie ładuje. Halo? Mapa!
Tu, Jedziesz.
Ładuj się! Ej, co to jest za spadek? O, dobra, coś się załadowało, ale trochę. O, już wszystko chyba wróciło do normy, wystarczyło zmienić kamerę. Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy i tutaj jest ten tor, słuchajcie. Musimy wyhamować, jak już widzicie, tu jest start albo meta. Zaraz na ten tor wjedziemy i zobaczymy, kto ma szybszą furę. Czy ja, czy może smileslow? Dobra, tutaj jest start, słuchajcie. Tu się ustawia do wyścigów, także co? Ustawiamy się, ścigamy się, a później jeszcze oprócz tych wyścigów zmierzymy sobie czasy. Czekajcie, trzeba wziąć na bok tego kłada. Livia, weźmiesz kłada na bok i wyjdziesz z auta, bo ja tutaj muszę sam się ścigać, bo jak już wiecie, ciężar to nic nie pomaga przy wyścigu, wiecie? To już jest lipa. A ścigać się można tylko i wyłącznie na torze. Także ustawiamy się, smileslow stań po lewej, ja stanę po prawej i nie oszukujemy. Zaczynamy na 3, 2, 1, start! Startujemy, start, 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 szybko ścigamy się! O jest, smileslow mnie wyścigówką dogania, dobra, teraz na prawo, teraz na lewo, byleby nie wypaść z tego toru, ale ciężko się tu jedzie, panie, hamuj, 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 hamuj. Dobra, delikatnie, powoli, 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 teraz na prawo, ale kręty jest ten tor, dobra, tutaj i zawijamy na lewo, na lewo. Kto taki tor zrobił? Ej, no nie, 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 smileslow jeszcze przeciął to, wyprzedził mnie, jest na prowadzeniu, no nie, co jest grane?
Dawaj, Sebek!
Dawaj, dawaj, Livia, kibicuj, kibicuj, wyprzedza, patrz, wyprzedziłem, wyprzedziłem Smileslowa!
Dawaj, Sebek!
Tak jest, jadę, jadę, jadę. O, za mocno przyhamowałem, dobra. Ej, nie, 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 on ściął zakręt, ściął zakręt, mnie wyprzedza. Dobra, jeszcze raz go wyprzedzam, ale super, super, dam radę, wygram to, wygram, wygram, wygram. Ostatni zakręt, dobra, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo, jadę, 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 gazuję, gazuję, ile sił w nogach i w rękach i w silniku.
Dawaj, Sebek!
Dobra, jedziemy, ostatnia prosta, nie, tu są jeszcze zakręty. Wow, smileslow mnie porobił! O nie, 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 teraz na prawo, teraz na prawo, muszę zwolnić trochę. Czuję się jak na torze kartingowym. O, smileslow jest przede mną, smileslow jest przede mną, nie, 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 wyprzedzę, wyprzedzę, wyprzedzę.
Dawaj, Sebek!
Aj, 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 wypadłem prawie z toru.
Prawie ostatnia prosta!
Dobra, jadę, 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 elegancko, kibicuj, Livia, kibicuj!
Dawaj!
Jadę, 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 jadę i meta tutaj. Nie, gdzie jest meta, gdzie jest meta, gdzie jest meta?
Już teraz, ostatnia prosta!
A dobra. I jest, jest, jest! Wygrałem, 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 wygrałem!
Uuu! Brawo, Sebek!
Juhu! Ej, piąteczka, Livia, piąteczka! Wygrałem ze Smileslow!
Uuu!
<laughs> Jestem lepszy i co? I co? Jestem lepszy! Ale słuchajcie, to nie był taki wyścig, no wiecie, że się ścigaliśmy, no niby ja wygrałem, nie? Ale na czas mogę już przegrać, bo smileslow ma wyścigówkę, ja go trochę spychałem tym moim autem, a teraz będziemy jechali na czas. Także smileslow, ty jedziesz pierwszy. Ty jedziesz pierwszy, ja będę ci kibicował i będę patrzył, znaczy kibicować ci może i nie będę, bo chcę to wygrać, ale będę patrzył, czy nie oszukujesz czasem. Także dawaj na tor, ustawiaj się. Ej, gdzie startujesz? Do tyłu, do tyłu, jeszcze nie włączyłem stopera. Dawaj do tyłu, dawaj do tyłu. Dobra, smileslow ma wyścigówkę, ale bądźmy dobrej myśli. Ja też mam dosyć szybkie auto. 3, 2, 1 i start, start, poszli konie po betonie!
Dawaj, SmileSlow!
Dobra. Ja go będę obserwował. Livia, Livia, nie wychodź na tor, nie wychodź na tor. Tutaj cały czas patrzy i patrzy z daleka, czy nie oszukuje. A ja sobie tutaj po torze pochodzę i zobaczę, czy on tutaj aby na pewno wszystko robi zgodnie z przepisami.
Dobra.
Pojechał gdzieś tam i go nie widać, no ale dobra, poczekamy. Ale on jest szybki, widzowie, co tu się dzieje? Dobra, gdzie on jest, gdzie on jest? I jedzie, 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 jedzie.
Wow, SmileSlow!
Ej, ej, uważaj, ła, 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 coś ty mi zrobił?
Ej, co się stało?
Przejechał mnie, przejechał mnie, nie pojechał po torze.
Sebek!
O, mnie boli wszystko, co się dzieje?
Sebek, wszystko okej?
O nie, SmileSlow, jestem rozwalony, coś ty mi zrobił, odjedź tym samochodem, chłopie! Ja potrzebuję lekarza, lekarza mi, lekarza!
O nie! Co robić, co robić?
Wody, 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 dzwońcie do szpitala, podzwońcie po szpitala, do szpitala, szybko!
Ale nie mamy telefonów!
Nie ma, jak to nie macie telefonów? Ej, ale ja leżę, ja nie mogę wstać! Musicie mi pomóc jakoś!
O nie! Co my zrobimy?
Livia, nie, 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 nie. Wiecie co? Lepiej mnie nie ruszajcie. Weź moje auto i podjedź do szpitala. O, SmileSlow coś napisał, czekaj, Oliwia szybko. No właśnie, Oliwia szybko, jedź do szpitala, jedź do szpitala i zawołaj tu lekarza.
Dobra, jadę!
Ja się nie mogę ruszyć, słuchajcie. Jestem cały pokaleczony. SmileSlow mnie przejechał tą swoją formułą. Czekajcie, gdzie jest ta formuła? Tutaj jest ta formuła. Ajajajaj, co żeś narobił? Jak myślałem, że ty po torze pojedziesz, a pojechałeś prosto na mnie. Chciałeś skrócić, chciałeś oszukać. I tak tego nie wygrasz, rozumiesz? Dokończymy jeszcze ten wyścig. Tylko ja się teraz muszę nareperować trochę. No nie wyglądam zbyt dobrze. Zęba mam wybitego, słuchajcie. Mam pokaleczone nogę, brzuch, rękę, wszystko mnie boli, wstać nie mogę. No nie wiem, oby ze mną nie było aż tak źle. Dobra, nie udawaj już. Ej, ja wcale nie udaję, ty sobie chyba żarty jakieś robisz, że ja w tym momencie udaję. Spójrz, jak ja wyglądam, chłopie. Mam zęba rozbitego, głowę mam rozbitą, wszystko mnie boli. Chłopie, wstać nie mogę. Ty nie, nie, ja to zgłoszę na policję. Zgłoszę to na policję, że potrąciłeś mnie normalnie na torze wyścigowym jakąś swoją rajdówką. Ty jesteś niepoważny. On się za głowę łapie. No, czy wy go widzicie? Czy on jest poważny? No niby brat, ale no nie, nie, on nie jest poważny. On nie jest poważny, za głowę się cały czas łapie, ja nie mogę wstać, no to nie jest śmieszne, nie jest śmieszne. Miejmy nadzieję, że Livia szybko zawoła pana doktora. Chyba umie jeździć moim autem, co? Moje auto dosyć sporo kosztowało. Czekajcie, coś tam jedzie. Jedzie ambulans, jedzie ambulans, widzę, widzę, widzę. Ale zasuwa, ale zasuwa, ale zasuwa.
Ja, dobry. Oj, oj, oj.
Ło, uważaj pan, uważaj pan, ja tu leżę. Halo, halo, pomocy, pomocy potrzebuję, proszę stać.
Już, już, sekundę, sekundę, zaparkować trzeba. Dobrze, karetkę.
O, przyjechał pan doktor. Dobra, miejmy nadzieję, że mi pomoże. Panie doktorze, panie doktorze, tu jestem, potrzebuję pomocy, tu jestem.
Dzień dobry, co tam?
No jak to, co tam? No leżę, jestem cały rozwalony. No nie wygląda to zbyt dobrze. Nareperuje mnie pan jakoś?
No coś tam zreperuję, nie? Coś tam.
Dobra, a da radę tutaj, czy musimy jechać do szpitala?
Nie, no gdzie pan? Ja tu nic nie mam.
A tu nic pan nie ma.
Do auta zapraszam.
To niedobrze, bo ja generalnie nie dam rady wstać, chyba że pan podjedzie tym wozem jakoś.
Wejdzie pan sam?
Ej, nie pchaj mnie, co ty oszalałeś? Zwariowałeś? Wszystko mnie boli! Jestem połamany cały.
Uważaj pan! Ambulans jedzie.
Panie, weź pan podjedź tu ambulansem jakoś lepiej, żebym mógł wsiąść.
Na pana?
No, tutaj tak do mnie, zbliż się pan. Nie, wyprostować się na mnie, bo inaczej ja nie wejdę. Tak, tak, tak i teraz cofnąć, cofnąć. Tylko uważaj pan poważnie tutaj, żebyś pan nie wjechał we mnie. Ej, bo mnie kołem przejedziesz, halo, proszę pana, proszę pana.
No panie, to co ja? Ja tu nie mam lusterek.
SmileSlow, pokazuj mu, pokazuj mu, gdzie ma skręcić, na lewo, na lewo, na lewo, panie.
O tu?
Nie, nie, ała, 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 no jeszcze mnie depnął, no niepoważny ten lekarz jest. Proszę pana, no proszę podjechać tu na mnie. No tutaj pan musisz podjechać tak na mnie.
Dobra, panie, cofam.
Ej, nie na mnie, nie! Ała, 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 panie lekarzu, co pan robisz?
Dobra.
Przejechał mnie pan, jeszcze gorzej mi będzie.
O. No to co pan nie wsiadł?
Proszę pana, no ja nie wsiadłem tam, halo.
Dobra.
Proszę stanąć, nie, ała, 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 no nie, wszystko mnie boli. Proszę pana, dobra, proszę się nie ruszać, ja już się jakoś dotransportuję sam.
No i czemu pan nie jest w środku karetki?
Ja sam do tej karetki już wejdę, jakoś postaram się.
No to dobrze, niech pan wejdzie.
Dobra, ale boli, ale boli. O dobra, doczołgałem się, doczołgałem się, jestem w karetce.
Gotowi?
Proszę pana, ja pana nie widzę. Chwila, o, teraz widzę. Dobra, SmileSlow też siedzi, słuchajcie.
Jedziemy, jedziemy.
A jeszcze Livia gdzieś zabłądziła. A dobra, no może jest w szpitalu, nie wiem, zobaczymy. Nieważne. To jedziemy do szpitala, trzeba mnie nareperować, słuchajcie. Nie wygląda to zbyt dobrze, mam całą głowę rozwaloną. Ząb mi wypadł i no ząb to najmniejszy problem, ale trzeba mnie nareperować. Siedzę sobie w karetce i jedziemy teraz do szpitala, słuchajcie. Miejmy nadzieję, że w szpitalu mnie poskładają i wszystko będzie dobrze. SmileSlow, to wszystko przez ciebie, to ty mi to zrobiłeś. Przejechałaś mnie swoim samochodem i teraz będziemy musieli zgłosić to na policję. Ty musisz mieć po prostu karę za to, co zrobiłeś. O dobra, widzę szpital na horyzoncie. Okej, dojeżdżamy już do szpitala. Panie doktorze, pan uważa tutaj ostrożnie, ostrożnie, naprawdę ja jestem tak poturbowany, że ja nie mogę jeszcze bardziej być poturbowany.
Ja, podjechali.
Okej, okej, dobra.
Wysiadka.
I co teraz mam wyjść? I jakoś... O, dobra, wyszedłem, wyszedłem. O, pomóż mi, pomóż mi.
No zapraszam, zapraszam.
Pomóżcie mi, pomóżcie mi, SmileSlow, pomóż mi, pchaj mnie, pchaj mnie. O, dobra, dobra, idę, idę.
Ale co pomóż, panie, ja nie jestem ten. Jakiś pomocnik, ja jestem lekarz.
Panie, panie, dobra, już, już nie musisz pchać. Proszę pana, ja potrzebuję pomocy.
Dzień dobry, witamy w szpitalu.
Proszę pana, pan sobie żarty robi, pan był po mnie przed chwilą, ja jestem cały poturbowany. Spojrzy pan, jak ja wyglądam, no tragicznie. <laughs>
No nie wygląda pan najlepiej. A ten, w systemie pana nie mam, proszę się iść zarejestrować.
Jak się zarejestrować? Jestem cały połamany, proszę pana, proszę mnie napreparować, ja już nie mogę z bólu, mnie wszystko boli, ja nie dam rady się rejestrować, co jest grane?
Proszę pana! Ale...
Co to za lekarz?
Proszę pana, to pan musi, tam, tu jest informacja, ja jeszcze panu będę pokazywał palcem, no tu jest, proszę, informacja, rejestracja.
No dobrze, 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 ja się na tym nie znam, SmileSlow, weź mnie tu wpisz mnie tutaj, Sebek, Sebek, Minecraft, napisz i wszystko. Dobrze, panie lekarzu, pan mi teraz zrobi operację?
Tak, tam wiek, PESEL, numer konta bankowego, numer karty.
Jaki numer konta bankowego szpitalu? Po co numer konta bankowego? Proszę pana, proszę sobie żartów nie robić.
A co pan myśli, że to za darmo?
Ja już chcę operację, ja już chcę się nareperować jakoś. No pan mi pomoże jakoś.
Proszę pana, to nie jest za darmo.
Tak? Ale jak to nie jest za darmo? Ja nie mam pieniędzy.
To po to jest tam właśnie numer karty, żebyśmy ściągnęli później z pana konta.
Ej, słuchaj, to nie zapisuj mojego numeru konta, tylko swój, bo ty mi to zrobiłeś i ty za to wszystko powinieneś zapłacić. Co nie? Mnie to nie interesuje. Dobra, panie lekarzu, ja naprawdę muszę się położyć, bo już mi się słabo robi. Gdzie wy macie jakieś łóżko? Czekajcie, o tutaj coś jest. Dobra, dobra, jest łóżko. Jest łóżko, idę się położę. Dobrze, panie lekarzu, ja już jestem gotowy, ja już jestem położony. Proszę mi to naprawić, nie wiem, zszyć, zrobić cokolwiek, żeby mi wszystko do normy wróciło i zęba mi proszę jakoś, nie wiem, wstawić.
Dobrze, dobrze. Zęba, panie, ja nie jestem dentystą.
Dobra, no to chociaż mnie pan nareperuj, dobra?
Bo do dentysty se pan idzie, a nie, to co to pan myśli, że to jakieś żarty?
Ale pan ma tutaj sprzęt, dobra, to podpiąć trzeba wszystko do mnie, czy o co chodzi, bo ja się nie znam na tym.
No tak, coś tu tego. Zrobimy tego, nie?
Jak tego zrobimy? No, mnie trzeba nareperować jakoś, nie?
No.
Panie lekarzu.
Dobra, tutaj o tego damy, tutaj tego damy.
Ej, a co to są za ostre narzędzia?
A takie tam.
Panie doktorze, bo ja się czegoś takiego boję.
No gdzie pan się boi, to pan się... A, weź pan.
Będzie pan ostrożny na pewno?
Panie, ja już trochę pracuję w tym zawodzie.
Tak. Ej, proszę mnie nie przesuwać, halo, bo ja no, z łóżka zaraz spadnę. Ja już się ruszać nie mogę, poważnie.
Dobrze, pana imię Sebek.
Moje imię tak, Sebek, no.
Pan ma lat ile?
Ja mam...
52, zapisał kolega.
No nie, no ale dobra, nieważne, no, tak.
No to wie pan, to tutaj, dobra, zrobimy takie badania, no.
Dobra, to podepnie pan tu jakiś sprzęt czy coś, bo ja nie wiem.
Ja podepnę sprzęt za...
Wydaje mi się, że pan się nie zna na tym, co pan robisz.
Panie, ja się znam na wszystkim. Na wszystkim.
Tak? No dobra, dobra.
Ja w każdej pracy pracowałem.
To proszę mi coś zrobić, tylko ze znieczuleniem poproszę, bo inaczej ja nie dam rady.
Dobra, zrobimy tutaj takie prześwietlenie, to się nazywa.
Okej, dobra.
Prześwietlenie zrobimy dla pana.
Okej, i co, robi pan to prześwietlenie? Czy on coś ma, jakieś urządzenie w ręku? Panie, a pan musisz to robić ny, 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 ny?
No muszę efekty dźwiękowe.
A, no dobra, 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 okej, rozumiem. Słuchajcie, ten lekarz mi się jakiś dziwny wydaje, no okej.
Dobra. Zobaczmy, co tam wykazało.
Tak, tak, no co tam wykazało?
Płuca. O, żebro złamane.
Ej, zrobili prześwietlenie. Prześwietlenie mam, zobaczcie, to są moje płuca.
Stopy. Jeju, jakie pan ma piękne stopy.
Proszę pana, ale mi nic stopy nie jest, nie trzeba prześwietlenia stóp, moje stópki są całe. Zobaczcie, mam całe stopy. Ja nie wiem, co ten lekarz robi.
Proszę pana, ale dla mnie te zdjęcia są potrzebne.
Ja mam nogę rozwaloną i brzuch i głowę, a nie...
Tutaj dłonie mamy. No dłonie takie te.
Dłonie też mam całe! <laughs> Panie, coś pan zrobił. O!
O, kolano.
O, jest kolano, jest kolano, ale...
Ma pan kolano?
Nie widać tam chyba złamania z tego, co widzę.
No nie widać, a ma pan kolano?
No, jak nie mam kolana? No mam kolano.
No właśnie, no to działa, nie?
No nie wiem, czy to działa. Czy to tak, jak powinno działa.
No ale te stopy, proszę pana. Piękne ma pan stopy.
Dziwna sprawa ogólnie.
Chce pan na pamiątkę zdjęcia?
Nie chcę żadnych zdjęć na pamiątkę.
Wakacji w szpitalu.
Ja chcę być nareperowany, proszę pana. Daj mi pan bandaż, ja to sam sobie zrobię, naprawię.
Bandaż? Panie, jaki bandaż?
Co, bandaż nie pomoże?
Nie, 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 my tutaj, proszę pana, damy, o, zaszczyka.
Zastrzyk? Nie, wie pan co, to mnie jednak już nic nie boli. Nie, nie, widzowie, ja nie jestem pewny, żeby ten lekarz mi coś robił, bo on jest jakiś niezapoznany.
Dobra, weźmiemy tutaj.
Proszę pana, co pan mi robisz?
Strzykawkę.
Ej, halo?
Strzykawkę tutaj weźmiemy pana.
Co to są za strzykawki? Proszę pana, nie, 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 nie. A słyszy pan, coś przyjechało do szpitala! Jakiś chyba klient, czy coś tam, pacjent.
A bogaty?
Alarm, alarm jest, alarm, proszę mi nie kuć, proszę mi nie kuć tym strzykawką.
Alarm?
Patrzcie, ona ma strzykawkę. No, tam przyjechał ktoś, proszę iść zobaczyć.
No dobra, pan go owinie w bandaż?
W bandaż.
Uznajmy, że tak.
Ej, co, w bandaż? Ty mnie masz owijać w bandaż? Z państwem masz bandaż? Ty weź mnie owiń wtedy. Może mi to pomoże, co? Bo ja nie chcę do tego lekarza. Owiń mnie bandażem i uciekamy stąd. Uciekamy stąd, dawaj, owijaj. Owijaj, 3, 2, 1, teraz. Dawaj, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, dobra, SmileSlow mnie owija. Zobaczymy, czy to pomoże. Dobra, chodzi od prawej do lewej. Dawaj, dawaj, dawaj. Nogę, rękę, głowę, brzuch, wszystko. Wszystko mi owiń. O tak, elegancko. Już fajnie to zaczyna wyglądać. Dobra. I co, myślisz, że będzie git? Będzie C?
Czekajcie. No tak mnie pozawijał. Słuchajcie, już niby chodzić mogę, już jest dużo lepiej. Dobra, ja się nie dam kuć, ja wyzdrowieję sam. Ja nie chcę do tego lekarza, ja pójdę do jakiegoś innego. Smajs to mi to lepiej zrobił, zawinął mnie bandażem elegancko. Wyglądasz jak nowy, no i super. A ten lekarz tu z dużą strzykawką chodzi, dobra, ja już się ewakuuję stąd.
O, pan gotowy już, tak? Do wyjścia.
Ja? Nie, no tak, do wyjścia, no dziękuję, do widzenia.
No dobra, to teraz pan zapłaci.
Do widzenia, nie mam pieniędzy.
Halo!
Szybko uciekamy, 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 uciekamy.
Wracaj tu!
Ale dziwny ten lekarz, dziwny, bardzo dziwny. Chciał jeszcze zapłaty, a nic mi nie zrobił, rozumiecie? Tu w ogóle jakaś pszczoła lata. Dobra, schowamy się tutaj, tu nas nie znajdzie. Słuchaj, Smileslow, ogólnie ja potrzebuję lekarza, ale jakiegoś lepszego. Lepszego lekarza, który zna się na rzeczy, a nie ten lekarz, który mi chciał robić jakieś badania stopy. A dobra, mało ważne, widzowie, wiecie co? Wracam do domu, sam wyzdrowieję, a ciebie podam na policję za to, co żeś mi zrobił, rozumiesz? Podam cię na policję, ty, rozjechałeś mnie na torze wyścigowym. Dobra, ja jestem wkurzony, idę w stronę domu, nie wiem, czy dojdę, słuchajcie, widzowie, jestem cały poturbowany, ale wierzcie we mnie, obym doszedł. Obym doszedł, na razie idę, trochę mnie boli, ale chyba dojdę, jestem owinięty tym bandażem. No tyle dobrego, że Smileslow mnie chociaż bandażem owinął. No już idę, już idę, powinieneś do mnie podjechać jakimś autem albo co, albo nie, nie bierz żadnych aut, bo mnie jeszcze raz rozjedziesz. Słuchaj, idziemy do mnie do domu, tylko tutaj jeszcze odpoczynek sobie zrobię, a wy, widzowie, możecie iść na mój drugi kanał na YouTubie, jak i na mojego Instagrama. Wszystkie linki macie w opisie, serdecznie was zapraszam, a ja się z wami żegnam, widzimy się jutro. Miejcie nadzieję, że do jutra wyzdrowieję. Oby, bo jak nie, to nie nagram na jutro odcinka, no także obym wyzdrowiał. Trzymajcie kciuki, ja się z wami żegnam. Na razie, cześć!